Otwieram przewód sądowy, proszę panie prokuratorze.
Wysoki sądzie, oskarżam Janusza
Powiedział na mnie kanibal. Chodź, kanibal.
Rafała
A jadł pan ludzkie mięso?
Chybaś pan głupi, ludzkie mięso.
Sylwestra
Ciągle zadajemy sobie pytanie, dlaczego my, kto nam to zrobił?
Roberta Majchra.
Przestał pan jeść mięso, tak? To było obrzydzenie?
Nie wiem, ciężko o tym mówić, no.
O to, że dokonali zabicia mężczyzny poprzez dekapitację ze szczególnym okrucieństwem, a następnie po uprzednim rozczłonkowaniu zwłok, upieczeniu części ciała oraz ich częściowej konsumpcji.
Siada sobie kilku dżentelmenów, po kawałku nabija mięso ofiary, piecze na ognisku i spożywa. To jest coś niewiarygodnego.
Dzieci śmieją się z mojego rodzeństwa, że ich ojcem jest jakiś ludożerca.
Pouczam oskarżonych, że mają prawo do składania wyjaśnień, odmowy składania wyjaśnień, odmowy odpowiedzi na pytania. Zaczniemy od oskarżonego Roberta Majchra.
Co pana najbardziej zdziwiło podczas tych pierwszych przesłuchań?
No, na policji w Szczecinie pytali się mnie, czy jadłem jakieś słodkie mięso.
Wiedział pan wtedy, o co chodzi?
Nie. No i nie chcieli mi nic powiedzieć.
Robert Majcher, ojciec czwórki dzieci, wykwalifikowany spawacz, jest jednym z oskarżonych o zabójstwo i ludożerstwo. To jego pierwsza rozmowa z dziennikarzem po tym, jak niedawno po czterech latach opuścił areszt.
Pytania były, czy znam jezioro Osiek, czy ja tam paliłem ognisko jakieś. No chodziło głównie, że myśmy tam głowę obcięli komuś i zjedliśmy tam kogoś. No to usmażyliśmy na ognisku i zjedliśmy. No to jest... W życiu nie słyszałem większej bzdury.
Makabryczna zbrodnia miała mieć miejsce w okolicach wsi Kołki w Zachodniopomorskiem między lipcem a październikiem dwa tysiące drugiego roku. Wedle ustaleń śledczych pięciu mężczyzn zabrało z jednego z barów innego mężczyznę do samochodu. Wywieźli go kilkanaście kilometrów dalej nad jezioro Osiek, gdzie miało dojść do morderstwa, usmażenia i zjedzenia części ciała ofiary.
Pomimo tego, że nie ustalono danych tego mężczyzny, zebrany w toku postępowania materiał dowodowy, jak również pozostałe materiały zgromadzone w sprawie, dały podstawę do tego, żeby skierować akt oskarżenia do sądu.
Po piętnastu latach od czasu, gdy miało dojść do zbrodni, zatrzymano podejrzanych. W jednym czasie aresztowano czterech mężczyzn, w tym Roberta Majchra. Piąty już nie żył i to on rzekomo przed śmiercią miał opowiedzieć o całej historii. Słyszała to osoba, która po jego śmierci wysłała anonimowego maila na policję.
Sprawą zajmowaliśmy się na początku roku. Mieszkańcy Kołek nie wierzyli w prawdziwość historii.
To by dla wszystkich był szok, co się stało, ale nikt tego w to nie wierzy, nie? Że oni to, że oni to zrobili w ogóle.
Chcemy się przyjrzeć tej sprawie o tych kanibalach. Zna pani tych ludzi?
No pewnie od urodzenia tych dzieci znam.
I co?
No mówię panią, że tego nie wierzę, żeby takie cuda zrobili.
Jedna z napotkanych mieszkanek okazała się matką nieżyjącego Zbigniewa B., tego, który przed śmiercią rzekomo miał wyjawić całą sprawę.
Coś pani mówił o tym?
A nigdy w życiu nic. Chociaż jego jestem matką, ale coś miał z psychiką. Naprawdę. Mógł nas zmyślać.
Podejrzani po morderstwie, które jest im zarzucane i zjedzeniu części ciała mężczyzny, mieli utopić zwłoki w jeziorze. Jednak po przeczesaniu dna jeziora nic nie znaleziono. Nie wiadomo też, kim była ofiara. Po półtora roku uchylono areszt tymczasowy trzem oskarżonym.
Dzień dobry panu.